No kochani, witam was kochani serdecznie, no znów Różowa Antenka, pozdrowienia z Malezji, mój stały gość, moi kochani, ze mną znana artystka, performerka, pisarka, naprawdę, no odtwórczyni, stały gość naszego programu, Sabinko, dobry wieczór.
Dobry wieczór z Kuala Lumpur.
A no tak, no kochani, Kuala Lumpur.
Zapomniałeś powiedzieć, no naprawdę, naprawdę.
No i wyjątkowa noc, kochani. Co jest przed...
Będziemy jeść.
Co będziemy jeść, kochana?
No właśnie, durian? Nie.
Durian.
Durian, tak.
Durian.
Ale to ty, owoc.
Śmierdzący owoc. Bardzo śmierdzący. Słuchajcie, no twarzy nie zobaczycie.
Nie wiem, czy będę naprawdę, przejechał autobus, więc nie zasłyszycie, ale nie wiem, czy będę w stanie to zjeść.
Chciałem powiedzieć, że uh, nawet jakbyście wylądowali w szambie, to tak nie śmierdzi ten owoc jak, jak to szambo.
Niektórzy mówią, że ser, ale uważam, że ser pachnie pięknie przy tym, co tu mamy.
O kurde.
I teraz się zastanawiam, czy nie będziecie za chwilę widzieć zwrotów akcji na ekranie, kiedy tego spróbuję. No ale dobra, nie no, zaczynamy, tak? E, jesteśmy tutaj, tak, tak.
No kochani, no nasze pierwsze e, wieczorne.
Wyjście z Jennifer, naszą gospodynią.
No Jennifer jest z nami, ona nas gości, moi drodzy, ale cóż, czas na duriana.
Tak.
Ja się zamykam, a Sabina opisuje.
Jennifer, tak, uwaga, Łukasz będzie jadł.
Kochani, do usłyszenia, pa, pa.
Mamy tutaj przygotowane też chusteczki, chociaż my jakieś jesteśmy wodę.
Jak... <laughs> I wodę.
Jesteśmy jacyś dziwni i wzięliśmy widelec, bo generalnie je się rękami i trzeba nosić chusteczki, żeby umyć ręce.
A, moi drodzy, na tyle owoc śmierdzi, że jest zakazany do wnoszenia go w metro, tramwaje, hostele, guest house'y, domy prywatne, samoloty.
Śmierdzi. A, właśnie. Tak. Metro. Tele. Sy, tak. Nigdzie, w ogóle nie wolno go wnosić.
A miałem przypadek znajomych, którzy jechali taksówką, kupili duriana i co zrobili? Kierowca wziął i go wyrzucił.
<laughs> No to zaczynamy.
Duriana. Okej, ja kończę, a...
Aha. E, tak, Łukasz e, zjada. Bo podobno duriana się kocha albo nienawidzi. Joka, no normalnie chyba polubił.
Ej, kochani!
Dobra, dawaj.
Smakuje troszkę jak czosnek, podsmażony delikatnie czosnek.
O nie.
Nie jest źle.
Dobrze, jest miękki w konsystencji, troszkę włóknisty.
Jest bardzo mięciutki. Śmierdzi gorzej niż gówno.
Mamy odmianę za dwadzieścia cztery ringgity, czy tam coś tam.
Mm, tak, jakaś wysoka, jakaś dobra odmiana.
Odmiana. Uwaga, będę też, ale boję się.
Je, uwaga!
<laughs> Boję się.
Uhu! Dajesz? Taka trochę cebula podsmażona, czosnek.
Czy mogę używać brzydkich słów?
No.
No, jebie cebulą.
Jebie cebulą jak nic. Taki syrop cebulowy się robi.
Jakie dziwne, dokładnie.
Ale okej. No kochani, y i dla tych, którzy pamiętają, jak nazywa się ten owoc, telefon jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć i przypominamy dla tych, którzy nas słuchają pierwszy raz, jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć ze śmierdzącym owocem.
Okej. Śmierdzi gorzej niż smakuje. Owoc, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze raz. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Pozdrawiamy z Kuala Lumpur.
Lumpur. Uuu.